Hej, witam Was w cytrusowej dżungli. Dzisiaj będzie akurat o oliwce. Trochę wieje wiatr, więc może być trochę głośno przez ten wiatr. Um, pamiętacie może tą oliwkę właśnie, którą mam w gruncie? To jest pierwsza oliwka, która u mnie wylądowała na stałe w gruncie. E, także ma już powiedzmy półtora zimy za sobą. Pamiętam chyba, że jakoś w lutym ją wkopałem. Więc pierwszą, znaczy drugą połowę jednej zimy i całą kolejną zimę ma już za sobą. No i ostatnio ją konkretnie przycinałem na wiosnę, że zostało tylko trochę badyli. Ale zobaczcie, jak teraz wygląda. Teraz właśnie było drugie przycinanie. Przycinałem wszystko od dołu, bo po prostu ta korona tak urosła, że aż powiedzmy dotąd wszystko rosło. Więc połowę tego dolnego pnia zasłoniło. A że pień przy oliwce jest też ozdobą, więc przyciąłem to, żeby to odsłonić i trochę tą koronę zrobić kształtną. Więc też parę jakichś pędów, które rosły w dół, pousuwałem. No i dzięki temu ma teraz ładny kształt. Pień jest odsłonięty. Fajnie, bo się ładnie tutaj rozwidla. Także w środku można zobaczyć, że jest kilka tych głównych pędów prowadzących, także korona powinna naprawdę być ładna, kształtna. No i zobaczcie, jak teraz fajnie wygląda ta oliwka. I rośnie naprawdę niesamowicie. Różnica między oliwką w gruncie a oliwką w donicy jest naprawdę gigantyczna. E, Także ta oliwka ma gdzieś teraz z dwa i pół metra. Także jest już kawał oliwki. A tutaj zobaczcie, to jest druga taka oliwka, która praktycznie była taka sama jak kupiłem, która jest w donicy. Ma dużą donicę, ma też piękną koronę, ale mimo to ta korona jest e, mniejsza. Zobaczcie, też jakieś tam oliwki zaczynają już rosnąć. E, także warto jest przycinać, żeby pobudzić oliwkę do wzrostu. Dzięki temu można ukształtować fajną koronę, a rośnie po prostu cały czas. To możecie zobaczyć po tych zielonych końcówkach. To znaczy, że te pędy ładnie teraz rosną. Praktycznie rośnie przez cały sezon. No i będzie z tego fajne drzewko. Trzeba potem będzie tylko kontrolować, żeby nie było też za duże, bo jakoś trzeba je przezimować. Więc w tym roku będę miał dwa takie namioty na oliwki, bo mam dwie oliwki w gruncie. Także trzeba będzie pilnować, żeby nie zmarzły. Pozdrawiam, trzymajcie się.